Czekajcie chwilę, zaraz odpalam. Witam każdego, zaraz odpalam, czekajcie chwilę. Nie wychodźcie z live'a, zostawcie łapkę i czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, zaraz odpalam. Witam każdego, zaraz odpalam, czekajcie chwilę. Nie wychodźcie z live'a, zostawcie łapkę i czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, zaraz odpalam. Witam każdego, zaraz odpalam, czekajcie chwilę. Nie wychodźcie z live'a, zostawcie łapkę i czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, zaraz odpalam. Witam każdego, zaraz odpalam, czekajcie chwilę. Nie wychodźcie z live'a, zostawcie łapkę i czekajcie chwilę.
Yo. Ej, yo, spierdalamy.
Czekajcie sekundę jeszcze, zaraz odpalam. Tylko chcę łapki sobie ustawić i lecimy.
Partii księżniczki, yo, yo. I kieliszki, ty dobra, bo trzeba ustalić jakiś plan. Jak stoimy z kwitem, masz coś, coś tam mam. Co dzisiaj jest? Środa, wiesz co? Nie patrz tak nawet, nie idę na techno. Zakładając, że mogłabyś za mnie wyjść, musisz mi odpowiedzieć na jedno, bo nie wiem, mianowicie powiedz mi młoda, czy nie przeszkadza ci, że tańczę lepiej od ciebie? A, petarda. Młoda, nie bądź smutna, co ty nie znasz się na żartach? Co na jaką chatę, no nie świruj, pliska, dawaj chociaż jakiś park albo nie wiem, Wisła, jak straciłaś humor, jakie nogi bolą. Choć powiemy DJ-owi, puści nowy kolor. Janek, o nic mi nie chodzi, właśnie widzę, XD, nie dotykać, nie przytulać i w ogóle, idź sek, dobra, do jutra, dzwonię jak to nagram. Rano kawka, bajo, narka. Nara, yo. Znasz ten film, ej? Co? Jaki tytuł młoda to Millennium Sport? Znasz ten film, ej? Co? Jaki tytuł młoda to Millennium Sport? Znasz ten film, ej? Co? Jaki tytuł młoda to Millennium Sport? Znasz ten film, ej? Co? Jaki tytuł młoda to Millennium Sport? Ale chyba mnie jeszcze nie nagrywasz, kolego. Aha, aha. Jednak. Aha, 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 aha. Aha, aha. A to już jest ten? <laughs> Kurwa, ile wziąłem? 5 shotów, nie litrów, yo. Weź się pan z litła, jak chuj, trudno będzie kartą, chwila, yo, wait, wait, chwila, kogoś mu przypominam. Niech to dojdzie do wszystkich osiedli z tym wróblem. Ta, dokładnie, zrobiliśmy taki numer, no to nic nie płacisz, jesteś SB Mafii, za chwilę będzie tu mój ziomek Mati, on na
Dobra, jestem, witam każdego, siema. Mam nadzieję, że nie wyszliście z live'ika i... Tylko, kurde, coś długo ten... Siema Crazy Kiki, siomek z YouTube'a, ja pierwszy. Ja byłem pierwszy, ale nie pisałem. Siema Kartek, siema Makosowski. Siema Filek 132. Siema Jogurtos, siema Karol Galus, Rex pamiętasz mnie? Pamiętam ciebie. Wy w ogóle widzicie, co piszę? Tak, widzimy. Rex pamiętasz mnie, miałem nick Oleg1.pl, pamiętam. Siema Consulting 14, dawaj do lobby zaraz, pamiętasz mnie? Pamiętam ciebie. Dobra, czekajcie, bo tyle osób wyszło przez tego w kompa zwalonego. Czekajcie, jeszcze muszę na Discordu ustawić, że mam tego live'a. Zagraj jedną sobie solo. Zagraj jedną solówkę sobie. Bo zanim ja to zrobię, to jest godzina. Wiesz, jak zamulony jest ten komp i ja pierdzielę. To jest tak zamulone wszystko. Dobra, czekajcie, chcę zobaczyć, czy dobrze wszystko słychać. Rex, mogę IO Team dojść, musisz zobaczyć. Zobacz sobie najnowszy film i zobacz, jak dojść. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dołącz do mnie do lobby, zapraszam, mówiłem już, pardon. O, dzięki Jogurto za złotówę. Dzięki wielkie mordo. Dzięki, dzięki za złotóweczkę.
No. Ja pierdzielę.
Dobra, 6 osób, witam każdego, zostawcie łapkę w górę, lekko muzę ściszyć. Czekaj chwilę, sekunda. No ja zrobię open lobby, nie? I będziesz wbijać. Cyk, gdzie to jest? Na żywo, czekajcie, czekajcie chwilę. Tak laguje ten komputer, że to jest nie do wytrzymania. Ale ja słaby, czy za donate mógłbym? Nie, raczej wiesz, bo chcemy mieć tych dobrych graczy w teamie. Jak będziesz dobry, to cię przyjmiemy. Dobra. Dobra, witam 7 osób, ale u mnie też nawala. Dobra, jest chyba wszystko git ustawione. Tylko czy mnie dobrze teraz słychać? Zobaczymy. Lekko ściszę muzę. Lekko ściszę muzę, siema, Myfix Brox. Lekko ściszę muzę i możemy grać. Czekajcie. Dobra, teraz musisz być C. W ogóle Rexus, kiedy <clears throat> było losowanie na emotkę pajacyki, miałem subskrypcję prywatną, a wygrałem i dostałem bana u ciebie na miesiąc. <laughs> No wiem. Czemu jest tylko 9 osób, a nie 370? No dzisiaj jest 9 osób, ale wczoraj było 370. <laughs> Dobra. Czekaj, czekaj. O Boże, jakie lagi będą teraz, już to widzę. Ja wiem, kiedy będą lagi, a kiedy nie. To będą takie największe lagi teraz chyba. Opuść tryb kreatywny. Grałem wczoraj z Blazem i nawet wygrywałem 1 versus 1. Dobra, ale muszę jeszcze z tym, z Pargorem i z Kupsonem ten się dogadać, co jak. Czekajcie. Ale muszę jeszcze z tym, z Pargorem i z Kupsonem ten. Jakie lagi będą.
Pociąg został na jakiś czas zatrzymany. Mamy nadzieję, że mają Państwo ze sobą coś do poczytania.
No wiem, ale nie wiem.
Chcesz jedną słuchawkę?
Kupson, gdzie on jest, co on robi?
Mam Spotify na telefonie.
Super, ale tu nie ma zasięgu.
Nie szkodzi. Mam utwory zapisane offline.
Ale co ty, jakieś czary mary?
Nie, to Spotify Premium. Możesz pobierać utwory na telefon i odtwarzać je wszędzie w trybie offline. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Czekajcie, sekunda, sekunda. I zaraz będziemy najpierw grać sobie składy z widzami. A później zobaczymy, co będziemy grać, dobra? A później zagramy może sobie. Ja spadam, będę potem pisać jak coś na Discordzie, dobra? Dzięki za donata! Dzięki za donata, mordo. Ty. Dzięki za donate. Hennes Max, weź zapodaj White Rock Star. Dobra, za chwilę, bo na razie mi tak się laguje wszystko, że nie wiem, kiedy to zrobię. Dzięki za 3 złote, Hennes Max.
Dzięki. To fajny live o 12, no trochę mi się zaspała niestety. No ale już jest live'ik. Już jest live'ik. I coś mi się licznik subów zbagował, bo nie widać licznika. Trochę za późno. No a jogurty będziesz grać, czy nie będziesz grać? Ja wczytywanie mam cały czas, nie wiem, czy to mi się naprawi dzisiaj, czy nie. Coś czuję, że będę musiał jeszcze wyjść wejść z Fortnite'a, będą miało lagi.
Ja wczytywanie mam cały czas, nie wiem, czy to mi się naprawi dzisiaj, czy nie. Coś czuję, że będę musiał jeszcze wyjść wejść z Fortnite'a, będą miało lagi.
Ja pierdzielę, no ja nie wytrzymam z tym kompem zaraz, naprawdę. Tak nienawidzę robić. Nie, dobra. Ja kończę tego live'a chyba, nie ma sensu grać. No widzisz, jakieś errory mam teraz, jak odpalam tego live'a. Na live'ie nie da się grać po prostu. No, Fortnite'a mi wywaliło. Nie wiem, co ten. Ja pierdzielę, no. Ale burza nawala.
Byle jaki dres, byle jaki shirt i zawsze chodziłem byle jaki, byle gdzie i dla ciebie byłem byle jaki. Byłem byle jaki, kiedyś czułem się jak śmieć, bo od zawsze kurwa miałem ten byle jaki dres, byle jaki shirt i zawsze chodziłem byle jaki, byle gdzie i dla ciebie byłem byle jaki. Byłem byle jaki, kiedyś czułem się jak śmieć, bo od zawsze kurwa miałem ten byle jaki dres, byle jaki shirt i zawsze chodziłem byle jaki, byle gdzie i dla ciebie byłem byle jaki. Byłem byle jaki, kiedyś czułem się jak śmieć, bo od zawsze kurwa miałem ten byle jaki dres, byle jaki shirt i zawsze chodziłem byle jaki, byle gdzie i dla ciebie byłem byle jaki. Byłem byle jaki, kiedyś czułem się jak śmieć, kurwa nigdy więcej łez. Stoję we mgle jak zabuza, własny kodeks jak samuraj. Mocne sztuki grane w klubach, bo ta gra to Hana Fuda.
W białych butach, białych bluzach jak Yakuza. Czarne skóry w białych furach jak Yakuza. Stoję we mgle jak Zabuza, własny kodeks jak samuraj. Mocne sztuki grane w klubach, bo ta gra to Hanafuda. W białych butach, białych bluzach jak Yakuza. Czarne skóry w białych furach jak Yakuza. Nocami nie sypiam, a za dnia to budzi mnie buzi, nie budzik. Znalazłem siebie w tym biegu po cele, nie mogę więcej się zgubić. W chuju mam typie, czy znasz mnie i kurwa, czy w ogóle lubisz? Kurwa, co? Robię to dla moich ludzi! Ciało w dziarach jak Yakuza, moja cici w moich bluzach. Dzisiaj z ziomami buduję imperium, a kiedyś to leżałem w gruzach. Ciągle mam brudne sumienie, a latam na chmurze genialnego żółwia.
To cisza przed burzą, bo po ciszy zawsze jest burza.
Zjadam sensu, czuję się jak młody Bóg. Młody Goku, gramy sztukę, to się zwykle rzucam w tłum. Buty ujebane w bagnie, typie możesz na nie pluć. Jestem z wioski liścia, kumasz, więc co wdychałem do płuc. Jak Yakuza nic nie rusza mnie, a ciągle idę w przód. Ichiraku mi dowozi same, to jest dieta cud. Ciągle płonę jak jebany Charizarda w sercu lód. Nie chcą mi wykładać na nich chuj. Stoję we mgle jak Zabuza, własny kodeks jak samuraj. Mocne sztuki grane w klubach, bo ta gra to Hana. W białych butach, białych bluzach jak Yakuza. Czarne skóry w białych furach jak Yakuza. Stoję we mgle jak Zabuza, własny kodeks jak samuraj. Mocne sztuki grane w klubach, bo ta gra to Hanafuda.